Że tak powiem, dodam kilka słów jeszcze na temat Dior Homme Cologne, o którym zacząłem gdzieś tam mówić w pierwszym materiale pilotażowym, ale po obejrzeniu tego filmu stwierdziłem, że jeszcze kilka słów muszę dopowiedzieć, bo tak naprawdę troszkę mało o nim powiedziałem. Co chciałem dodać? Jest to zapach na pewno świeży, bardzo świeży, jeden z najświeższych, jaki znam. Przenaturalnie cytrusowy. Przenaturalnie. Powiem szczerze, że takich cytrusów jeszcze nigdzie, w żadnym mainstreamie, a nawet i w perfumach niszowych nie spotkałem, co jest bardzo ciekawe. No właśnie, te cytrusy. Cytrusy są przełamane właśnie białym piżmem. Są takie bardzo zwiewne, takie śnieżno-białe. Tak jak można sobie właśnie wyobrazić, tutaj flakon oddaje jak najbardziej kolor flakonu oczywiście, oddaje jak najbardziej tutaj całą aurę tych perfum. One właśnie tak pachną, takim kolorem. Jest to śnieżno-biała czystość, naturalność, zwiewność, wszelkiego rodzaju, nie wiem, naturalność. No, po prostu nie mogę na tą chwilę teraz tak szybko znaleźć stosownej nazwy, określenia do tej wody. Po prostu zapach jest piękny. No ale tak jak powiedziałem wcześniej, no one gdzieś powyżej właśnie dwudziestu kilku stopni, 25 stopni, no powiedzmy, pogranicze upału, a nawet upału, no gdzieś się na mnie źle układają. Nie wiem, no po prostu no, wydaje mi się, że to jest efekt właśnie tej wysokiej temperatury gdzieś, że coś się z nimi dzieje na mojej skórze. Nie wiem, może faktycznie jeżeli człowiek gdzieś tam zaczyna więcej się pocić, to źle to gdzieś z pewnym składnikiem zaczyna współgrać. Nie wiem, no zobaczymy. No ja dam jeszcze raz szansę tej wodzie na okres właśnie letni, gdzieś tam podczas upałów. Zobaczymy, czy odświeży, czy nie. No póki co jestem jednak najbardziej zadowolony z tego, że zapach ten jak najbardziej spisuje się właśnie w takie letnie, czy też wiosenne poranki, gdzie Okolice 80 stopni są na termometrach. Gdzieś jest jeszcze właśnie taka ta rosa, ta wilgoć w powietrzu, ta świeżość właśnie tych wszystkich gdzieś krzewów, drzew, które kwitną. No, te perfumy jak najbardziej według mnie, dla mnie pasują właśnie w ten okres. No szkoda, że właśnie nie w letni, bo z tego, co gdzieś tam czytałem czy słyszałem, no że sprawują się jak najlepiej w okresie upalnym. No troszkę żałuję tego, że na mnie tak nie chcą zadziałać fajnie jak u innych, czego zazdroszczę oczywiście. Ale tak jak wracając do poprzedniego materiału, no to jest właśnie ten efekt nieprzetestowania perfum przez jakiś tam dłuższy czas, chociażby z próbki 1-mililitrowej, dwu, czy tam chociażby w postaci dekantu, gdzie można sobie tam gdzieś zamówić, ktoś nam łaskawie odleje, czy przepsika do butelki tam 10 czy 5 mililitrowej. Wtedy na dłuższy czas możemy sobie przetestować, czy to wiosna, czy później gdzieś przy lecie i wtedy można postawić, czy faktycznie ten zapach jest dla nas, czy jednak nie, czy nas przytłacza, czy faktycznie damy go udźwignąć gdzieś tam przez cały dzień. A wtedy jak najbardziej można zamówić, czy kupić i się cieszyć całym flakonem, bo mówię, no nie warto gdzieś wydawać naprawdę kilkaset złotych za cały flakon. Ja mam tutaj akurat miałem 125. No i powiem szczerze, że on sporo kosztował jak na zapach świeży. No wiadomo, no tutaj gdzieś robi sama marka, sam dom mody Dior robotę. Dlatego też te ceny tak są wysokie. Chociaż to mówię, no tutaj jest bardzo, bardzo prosty to jest zapach, ale to kilka stówek trzeba jednak wydać za flakon tego zapachu. Co jeszcze? No tak jak powiedziałem, no zapach jest zwiewny, szalenie jakoś taki naturalny, niezobowiązujący. Nada się na pewno na każdą okazję gdzieś właśnie w takim okresie cieplejszym, jak właśnie wiosna, czy no faktycznie letnim, przy większych temperaturach, jak to co niektórzy właśnie piszą, czy mówią, że jak najbardziej pasuje im ten zapach. Czy na wieczór? Nie wiem, czy na wieczór. Chyba jednak nie. Chyba jednak nie wieczór. Chociaż może na te ciepłe wieczory, kto wie, no muszę kiedyś sobie też przetestować to faktycznie, bo nigdy nie testowałem w taki letni wieczór, może gdzieś nad jeziorem, nad morzem. Fajny chłód gdzieś tam od morza, od wody, no ciekawe. To na pewno. Trzeba będzie coś tam przetestować sobie w najbliższym czasie, jak już się zrobi cieplej, bo teraz te wieczory, jak sami wiecie, gdzieś jeszcze są chłodne, wyjątkowo zimny maj, że tak powiem.
Zapach jak najbardziej uniwersalny. Trwałość, tak jak wspomniałem już w odcinku pilotażowym, na mnie jeden z najtrwalszych, świeżych zapachów, jakie posiadam. To jest dobre 6, a nawet 7 godzin użytkowania. Gdzieś po prostu dostaję komplement za to, że po 6 godzinach za to, że naprawdę fajnie pachnie, co jestem bardzo zaskoczony, że faktycznie ktoś wyczuwa ten zapach po tylu godzinach gdzieś. Bardzo jestem, że tak powiem, no szczęśliwy, że tak długo trzymają mnie się te perfumy, co niektórzy tak faktycznie gdzieś narzekają, większość przede wszystkim w internecie, w komentarzach, gdzie o tym już mówiłem, ludzie narzekają właśnie, że trwałość gdzieś kuleje, że mogła być lepsza i tak dalej. Nie, nie, ja absolutnie jestem, nie zgadzam się z tą opinią, nie podpisuję się w ogóle pod tym, bo mówię, no na mnie trwałość jest naprawdę bardzo, bardzo dobra, jak na takie świeże i proste perfumy. A co z projekcją? Projekcja, no myślę, że przez minimum te 3 godziny jest na tyle dobra, że sam wyczuwam gdzieś ten zapach. Podoba mi się to. Mówię, no w tej temperaturze to wydziela z siebie taką nutę białą, taką właśnie tej czystości, takiego no po prostu no świeżego jakby, nie wiem, powietrza, o, czystego jakiegoś oczyszczonego, z dodatkiem właśnie tych cytrusów na samym początku, które są dla mnie przenaturalne. No a później właśnie tą swoją taką białą aurą gdzieś się trzymia do samego końca, już do tych 6 czy tam czy porywach do 7 godzin, gdzie to bardzo mi się podoba. Myślę, że gdyby te cytrusy tutaj grały te skrzypce do samego końca, to myślę, że aż ten zapach tak by mi się bardzo nie podobał. No nie wiem. Póki co jestem bardzo zadowolony z tego, no tak jak powiedziałem wcześniej już kilka razy, że na pewno będę się przymierzał i będę próbował jeszcze raz dać im szansę i chciałbym, żeby wyszło to na dobre, na plus, że jednak faktycznie fajnie mi zagrają w temperaturze powyżej 25 stopni. Nie wiem, no może faktycznie, no albo skóra się zmienia z roku na rok, bo też miałem jedne perfumy takie, gdzie też do końca mi nie grały, po czym gdzieś stały w szafie zamknięte. Wyjąłem powiedzmy po roku przerwy.
Zaaplikowałem i stwierdziłem, wow, to jest on gdzieś po prostu, a mówię, rok wcześniej byłem, że tak powiem, no troszeczkę zawiedziony i co do kompozycji i może nie trwałości, ale projekcji. Dzisiaj, gdzieś tam po roku czasu, jak dałem sobie spokój z tymi perfumami, no faktycznie zmieniło się to. No i mam taką cichą nadzieję, że zmieni się to właśnie też z Dior Homme Cologne 2013. No tak jak wcześniej myślałem, mówiłem też, myślę o zakupieniu gdzieś sampelka sobie, czy też odlewki większej w wersji 2007 i chciałem sobie zrobić też takie porównanie, czy faktycznie były lepsze tamte perfumy, czy gorsze faktycznie. No zobaczymy, no może gdzieś znajdę na jakichś aukcjach, to potestuję, to posprawdzam, może coś opowiem. Znaczy raczej na pewno coś opowiem, ale faktycznie czy dostanę jeszcze taką wersję, to nie wiem, ale póki co na pewno we flakon nie będę wchodził tamtej wersji, bo ceny są zaporowe na różnego rodzaju tam ofertach, stronach internetowych widziałem, że te ceny no około 5-6 stówek za chyba 75 ml albo 125, już nie wiem. No to trochę dużo jak na takie świeże gdzieś tam proste, w cudzysłowie mówiąc, perfumy. Dobra. Zobaczymy, co tam później sobie zaaplikuję za jakiś czas. Oczywiście będę chciał coś nagrać. Zapraszam do subskrypcji i komentowania. Dziękuję bardzo.